Dzień dobry panowie, ja jestem Dawid, jak widać nie piję od dwudziestu lat, a tutaj są dowody tego w postaci pełnych trunków. No i dziś skupimy się na zdjęciach, jakie dodać na Tindera, aby zwiększyć swoje szanse, zwiększyć ilość swoich par. Zaczynamy. Na początku skupię się na badaniach naukowych, aby to wszystko miało ręce i nogi. Nie będę tutaj opowiadał jakichś rzeczy, które sobie wymyśliłem, tak, że sobie tak uważam i, i tak robimy i tak należy robić. Skupię się na badaniach naukowych, podam wam takie cztery przykłady, dlaczego warto dodawać takie, a nie inne zdjęcia, a następnie jeszcze dodam coś od siebie, więc oglądaj do końca. Rada numer jeden. Na zdjęciu profilowym, szczególnie na tym pierwszym zdjęciu profilowym, powinieneś mieć taką fotkę, która prezentuje Twoją pewność siebie. Zdjęcie, na, które, na którym widać Twoją dumę, to, że jesteś człowiekiem sukcesu, jesteś dumny, dominującą osobą. Tak, tak powinno prezentować się pierwsze zdjęcie, tak powinieneś mieć taką ekspresję twarzy i postawy. Jest to bardzo atrakcyjne. Kobiety nieco inaczej postrzegają atrakcyjność, to nie jest takie zero-jedynkowe jak u mężczyzn. Mężczyźni bardziej skupiają się na tym, albo jest ładna dziewczyna, albo nie. Kobiety nie do końca. Też oczywiście wygląd ma znaczenie duże. Natomiast to nie wszystko i liczy się także pozycja w społeczeństwie. No niestety na Tinderze nie da się tego łatwo pokazać. Możesz pokazać zdjęcie swojego samochodu, ale to jest, no umówmy się, troszeczkę nie tak, jak powinno to wyglądać. Powinieneś troszeczkę iść w innym kierunku jednak. Swoją właśnie pozycję, pewność siebie, należy to pokazać właśnie poprzez dobre zdjęcie, poprzez dobrą ekspresję twarzy, więc chodzi po prostu o dumę, tak, o pokazanie tego, że jesteś pewny siebie, że nie, nie straszne ci życie i dobrze się prowadzisz. Oczywiście, wiesz, no możesz tak udawać też takie zdjęcia, ale polecam zrobić takie zdjęcie wtedy, kiedy faktycznie się czujesz dobrze, kiedy czujesz się pewnie, kiedy masz dobry dzień, kiedy wszystko się układa, idzie po twojej myśli. Um, no i wtedy, wtedy to po prostu będzie naturalne, ta ekspresja twarzy będzie dobrze widoczna. No i dzięki temu będziesz dobrze wyglądał. Powiedzmy, yy, no masz zły dzień, yy, dopiero zerwała z tobą dziewczyna, yy, jesteś podłamany, no to niestety yy, no nie wyjdzie to dobrze. Będzie to wyglądało na siłę i nie oszukasz swojej twarzy. Więc pierwsza rada to wyglądaj na zdjęciu profilowym pewnie, bądź zdecydowany pewny. Rada numer dwa. Dodawaj takie zdjęcia, na których widać twoją pasję, pokazuj zdjęcia, na których bawisz się życiem, pokazuj, że nie jesteś nudny. To mogą być zdjęcia, jak nurkujesz, jak jesteś gdzieś ze znajomymi, jak się bawisz, jak jeździsz, jeździsz kamperem po, po Perth. To są takie foty, gdzie, gdzie pokazujesz po prostu, że jesteś spoko gościu na luzie, masz swoje pasje, zainteresowania, nie wiem, grasz w kosza, jeździsz na nartach, na desce. Po prostu się bawisz, jesteś, jesteś dobry. Mogą być też foty, gdzie po prostu pokazujesz, że masz dystans do siebie, tak? Jakieś, nie wiem, ciekawe sytuacje z życia, jakieś zaaranżowane sytuacje na zdjęciach ze znajomymi, czy coś w tym stylu. Wygląda to też ok i po prostu pokaż, że, że masz dystans, że jesteś gościem, z którym można się dobrze bawić.
Zasada numer trzy. Na Tinderze lepiej radzą sobie mężczyźni, którzy mają zdjęcia, na którym widać lewy profil twarzy. Jest to pokierowane tym, że no, lewą stroną twarzy steruje inna półkula mózgu odpowiedzialna za inne rzeczy. Ta strona pokazuje zaufanie. Zaufanie jest też ważne w nawiązywaniu nowych relacji, więc to też może być jakiś tam czynnik na zwiększenie swoich szans tej aplikacji. Być może nie są to jakieś ogromne szanse, no ale zawsze warto zrobić coś, żeby zwiększyć swój udział, żeby zwiększyć swoje szanse powodzenia, no po to to chyba robimy. Więc jeśli możesz, to najlepiej skupić się na lewej półkuli, na lewym profilu twarzy. Ja akurat mam lepszy lewy profil od prawego. No jeśli u Ciebie to jest inaczej, jeśli masz prawy profil zdecydowanie lepszy, to nie musisz się aż tak kierować tą radą, nie jest to aż tak bardzo istotne. Możesz, możesz pokazać też profil twa-, twarzy prawy. Należy tę radę oczywiście traktować jako taki, z takim lekkim dystansem. Rada numer cztery. Okazuje się, że pisałem już o tym na blogu. Pamiętaj, mój blog david durden kropka p l, tam masz trochę dużo, dużo informacji na temat Tindera, też poradnik, e-booka, możesz go przeczytać. Jeśli chodzi o zdjęcia, gdzie mężczyzna się, mężczyzna się uśmiecha, okazuje się, że niekoniecznie jest to najlepszy wybór. Lepiej wypadają zdjęcia, gdzie jesteś pewny siebie, tak jak powiedziałem, dominujący, nawet czasami poważną masz twarz, ale wyglądasz na zdecydowanego, pewnego siebie człowieka. Zdjęcia z uśmiechem czasami sprawiają, że mężczyzna wygląda bardziej na takiego bardzo łagodnego, na takiego dobrego, niekoniecznie dobry pomysł na pierwsze zdjęcie, które masz w profilu. Pierwsze zdjęcie musi być na maksa, musi być wyciśnięte jak najlepiej. Możesz dodać oczywiście zdjęcia, jak się uśmiechasz, śmiejesz, ale najlepiej sugerują badania, żeby zrobić to w kolejnych zdjęciach, a nie na tych pierwszych fotach. Więc to jest taka jeszcze rada. Niekoniecznie uśmiechaj się jak głupi do sera na pierwszym zdjęciu. No, możesz to zrobić tam dalej w kolejnych fotach. I to w sumie tyle, te cztery rady. Te badania naukowe, na których się opieram, zostały przeprowadzone na dziesięciu tysiącach profili na portalach randkowych. Wrzucam link oczywiście do tych badań naukowych w opisie filmu. No i teraz jeszcze słowo ode mnie, co ja zaobserwowałem i też pewnie jak czytasz mojego bloga, to wiesz, co powiem. Uważam, że pierwsze zdjęcie powinno być takim maksymalnie wyciśnięte z, z ciebie wszystko, co najlepsze, bo to jest, wiesz, jak działa Tinder. Tinder jest bardzo szybką aplikacją, tam nikt nie wchodzi w szczegóły. No jest po prostu zdjęcie i jest lewo lub prawo, rzadko kto, rzadko kto nawet <laughs> robi coś takiego, że przegląda te profile, jeszcze te zdjęcia inne w profilu za pierwszym razem. Musisz być tego świadomy, że po prostu mało która kobieta będzie jeszcze przewijała sobie Zdjęcie, jak się ich wyświetlisz, e, raczej zareaguje na pierwsze zdjęcie. Większość ludzi tak robi. Albo tak, albo nie. Więc pierwsze zdjęcie musi być top. E, najlepsze, jakie możesz zrobić. Najlepiej, jeśli masz zdjęcia jakieś profesjonalne, zrobione przez kogoś, kto zna się na fotografii, tak, nie strzelone gdzieś pod lampą e, w salonie, e, gdzie widać z tyłu komodę i e, stos brudnych ubrań. No to to nie jest dobry pomysł. Więc najlepiej, jeśli ktoś się na tym zna, ktoś, kto zrobi ci tą fotę mm, tak, jak być powinna. Ja polecam, jeśli masz dobrą sylwetkę, to pokaż tą sylwetkę na pierwszym zdjęciu. Nie będę nawet tutaj się tutaj ukrywał, że to jest zły pomysł. Uważam, że to jest dobry pomysł. Ja miałem kiedyś tak, miałem Tindera, to też miałem wiele takich zdjęć i miałem takie zdjęcia właśnie, miałem niski poziom tłuszczu, miałem często jakieś komplementy, gdzie miałem też dużo par dzięki temu, że miałem właśnie tą sylwetkę bardzo dociętą. Więc jeśli masz sylwetkę, to robisz to na przykład na Karaibach pod palmą i dołączysz do tego te rady, o których już mówiłem poprzednio, tak, że jesteś pewny na tym zdjęciu, dobrze wyglądasz, no to wtedy jesteś pewny, dominujący, no to wtedy na pewno będziesz miał bardzo dobre efekty i zdecydowanie zwiększysz poziom swoich par, które masz do tej pory. Jeśli jeszcze coś mogę dodać, to przede wszystkim no, na Tinderze jest taka opcja Smart Photos. Smart Photos, czyli chodzi o coś takiego, że Tinder sam dobiera zdjęcia, które wyświetla osobom, innym osobom jako pierwsze, tak? To jest taka, taka fajna funkcja, którą warto mieć włączoną, bo Tinder sam dobierze prawdopodobieństwo, takie zdjęcie, które ma największe prawdopodobieństwo szans polubienia przez daną osobę, tak? Tinder wyliczy, ile dana osoba, jakie profile lubiła, jakiego typu zdjęcia i pokaże najbliżej, najbliżej, najzbliżone zdjęcie do tego typu, które ma najwięcej szans powodzenia i wtedy masz szansę też połączyć się w parę, a potem jak już zdjęcia działają, jest wszystko ok, to tylko i wyłącznie już wszystko w Twoich rękach, w klawiaturze i w też no, charakterze, tak, charakter też już wchodzi później, pewność siebie i tak dalej. No, jest to bardzo istotne. Więc pamiętaj, że te cztery rzeczy są istotne, o których mówiłem, wspomniałem i wyciśnij z pierwszego zdjęcia wszystko, co tylko się da. I tyle na temat zdjęć na Tinderze. Jeśli masz jakieś pytania, oczywiście pisz w komentarzu. Serdecznie Ci dziękuję za i zapraszam wkrótce na kolejne materiały w tej kategorii i w innej również. Dzięki, trzymajcie się i życzę Wam oczywiście bardzo dużo par na Tinderze. Pozdrowienia, yo!